No, były duosy, były eventy, były jakieś stoły prywatne, zagrajmy w końcu solówę. Ech, to jest ten turniej. No cóż, nie sądzę, żebym dał radę wygrać pewnie. To znaczy, ja mam trochę inną strategię. Postawimy sto. Bez gadżetów. No i po prostu jeden na każdego. Nie wiem, czy nawet dwa razy dwa się bardziej opłaca, czy nie. O, mam nawet jedną grę wygraną. Ciekawe. No ile w ogóle ktoś będzie mógł dołączyć do tej gry. No, ktoś tam jest. Czemu tu coś pisze po rusku? Igra naczniecja. Co? Że się zaczyna gra zaraz? To w jeden v jeden będzie tylko? O, ciekawe. No dobra. Ma dosyć dziwny awatar ta osoba. No ale dobrze. E. Śmiesznie ludzie w to grają. Ech, ciekawe, jak długo będzie trwała ona. A, świetnie. Od razu bezludna wyspa. Coś czuję, że to będzie przegrana. Tak totalnie. Dobra, taka sama ilość oczek. Nie wyszło. Ej, <laughs> wszystko wykupuje cwaniak. A ja nawet nie mogę wyrzucić takiej samej ilości oczek. No i nawet za trzecim razem się nie udało. I on ma już wykupione prawie w każdym mieście. <laughs> A, więcej rzucaj tymi kośćmi. No, przez monopol już nie wygram. <laughs> Nie mam, nie ma szans. Chociaż nie, są szanse. Kraków, Ham, czyli Polska, te Niemcy i Anglia. No fajnie, że szansa. Co ona mi da? Chronię swoje miasto. Nie mam tego, nie mam miasta nawet. Mogę zachować tą kartę na później? Nie, jasne, że nie mogę. Cholera, no. Tak fajnie by było. Dobra, chociaż ten Kraków. No pewnie jeszcze tu nie stanie. Znając moje szczęście. Ze wszystkich pól musiała być Sewilla akurat. Ale odkupię se. Bo dosyć tanio. No i trzy domki. No żeby chociaż...
No i gdzie zrobisz? Mistrzostwa? Lion, kurde. Ten Lion, tam gdzie straciłem wcześniej. Wszystko. Kolega Drakeson znaczy. <laughs> Dopiero co miał Mistrzostwo Świata, ale zmarnowane. No, podwójne mistrzostwo to nie będziesz miał. Co? Przecież to przed chwilą nie było warte aż milion. Dziwne. Trzy domy? Dobra. No już ma dwie wyspy, nie podoba mi się to. Jak zdobędzie jeszcze jedną wyspę, to będzie naprawdę śmiechowo. No jajaj. Zaraz mu się te inwestycje będą zwracały. Je, Kraków. I będzie musiał sprzedać. Dawaj Nowy Jork. No jak Hongkong. Je, kasa dla mnie. Chociaż przynajmniej ten Kraków mi cokolwiek dał. No nie! <laughs> To przeklęta emotka. I Wenecja! Może jeszcze wygram tą grę siedząc tylko na bezludnej wyspie. <laughs> Ale blisko miał do Dubaju. To jest naprawdę niepokojące. No i nie ma kasy. jeden i dwa. Nie zawsze ogarniam, o co chodzi z tymi dodatkowymi rzutami. Rzucam. No super. Nie chcę wydawać kasy niepotrzebnie na, nie wiem, ucieczkę z bezludnej wyspy. Dla mnie to nie ma za bardzo sensu. Strata z dwustu koła. No i fajnie, do samego, do ostatniego momentu się nie wydostałem. O nie! Żal. Nie chcę ci nic sprzedawać. Kuźwa. No ale to nie masz ten. Aha, a skąd ty wziąłeś kasę na to, cwaniaku? No i już to nie zrobię Mistrzostw Świata. W Krakowie, a tak fajnie by było. To niech będzie w Wenecji już. Trudno. No, nawet nieźle. Słabo. Mogę odkupić. Czy, czy to mi się opłaca w ogóle? Kurde, to on dostanie kasę strasznie dużo. Ehm, chyba nie.
Chyba raczej nie chcę odkupywać niepotrzebnie posiadłości. Ale powolutku się wyrównują szanse. No kurde, on ma kolejny ma ten, monopol. Jeszcze same te, same pola tam stawia. Bo go nie stać w sumie na nic. <laughs> Udaje mi się omijać totalnie jego pola wszystkie. A sam sobie dokupuję jakieś rzeczy. O i teraz nie miał dodatkowego rzutu. Londyn? Ach. Nie będziesz chciał, żebym to odkupił, nie? Cwaniaczku. Czy ja chcę to odkupić? O, dobra, aż tak dużo nie stracę, jak to odkupię. Ale za dużo nie mam zamiaru w to inwestować. Jeden domek. Hehe, <laughs> podatek. Szansa! O, świetnie. Przydałaby mi się ta karta już dwa razy wcześniej. Szkoda, że dopiero teraz ją dostałem. O nie! No to już przerąbane prawie, że. Wystarczy, żeby teraz trafił na Dubaj i koniec. Dosłownie koniec. Szansa. Dobra, no fajnie. Już dwie karty mam. Pierwsza taka sytuacja, żeby ktoś miał w ogóle więcej kart. O, Rzym. Dzięki, dzięki, kasa. No, taki bezużyteczny trochę ruch. No i co, Dubaj? E, jeszcze nie. O, nie kupił, nie miał kasy. A ja będę miał Mediolan. Bo sobie odkupię. No, czyli dosyć mało ci w sumie oddaję. Pewnie, że chcę odkupić. Może się uda tam zrobić jedną linię. Fajnie by było. A nawet spoko, monopol z tymi. Dobra, trzy domki. Monopol z mistrzostwami świata, nie jest źle. Ajajaj. On ma już więcej kasy ode mnie. Jest, Dubaj. A, już nie wygrasz. Już nie wygrasz w ten sposób. Szkoda tylko, że ma więcej kasy coraz bardziej. O!
No i ja ci znowu oddaję część. Te powiadomienia mogliby sobie oszczędzić już. Warszawa! E, w pole. Hmm. Dobra, jeden domek. No i trafię sobie mistrzostwa świata. Czy już nie będę miał w swojej Wenecji. Szkoda, szkoda. Wiedziałem, że wybierze to miasto. No cóż. No, mogę sobie ulepszyć. Pewnie. Chętnie to zrobię. Mam już w sumie monopol w jednym miejscu. Pozostaje mi wykupić Sydney i Kraków. I będzie wygrana. O, podatek. Będziesz musiał sprzedać coś? Bo chyba się nie wypłacisz. <laughs> No z początku się trochę obawiałem, ale w sumie potem tak trochę lepiej zaczęły podchodzić kości. Nie wiem, co sprzedać nawet, biedny. No co na sprzedaż? Znowu sprzeda losowe rzeczy. Aha, Cypr. A ja sobie kupuję Hamburg. Niemalże for free. Mm, dwieście osiemdziesiąt. Kurde, nak Berlin, dawaj. Dwie jedynki tylko. No, jak... Dwie jedynki pod rząd, da radę? Chyba nie. O, Wenecja. Czyli dzięki za kasę. Dwie jedynki, dawaj, dwie jedynki. Kurde, no Las Vegas. Czy chcę to odkupywać? Za drogo, nie ma szans. Kraków, pięknie. Eee, pole. Dobra, dobra. Mam już dwa monopole. Wystarczy, że trafię... No naprawdę, mógłbym trafić Grenadę, Berlin bądź Sydney. Będzie wygrana. Eee, domek czy mniej? Może trzy domy? No, chyba trzy domy.
Się odwróciły role na maksa. Pewnie tu już wykupię jakieś lepsze rzeczy. Trzy domki. Nie dasz rady, za mało kasy. Berlin. Kurde, no tak blisko, Cypr. No kurde, ale jak kupię ten Cypr, to już nie będę miał kasy zbyt dużo. Nie będę miał na odkupienie Sydneyu, nie ma szans. O ile w ogóle mogę kupić? Nie, nie będę mógł nawet odkupić czterysta osiemdziesiąt. Szlak. No nie, jak to no. Jakbym to mógł odkupić teraz? Jasny gwint. Nie trzeba było w tej Warszawie płacić tyle. Dobra, dajcie mi to teraz odkupić. Mogę odkupić już w tej chwili? Szlak. Musiałbym prze przelecieć całą... Nie! Kuźwa. Tyle rzeczy. Miasta ci nie sprzedam, no. To ci sprzedam. Kurna, no nie wystarczy? Dobra, to jeszcze to. No, no to jeszcze to. Kurna! Za dużo, za dużo ode mnie chciałeś, typie. Ale się nadział. Kuś te, no. Wystarczy mi Berlin trafić. Wystarczy mi trafić Berlin. Please. trzysta koła, dzięki. Jeszcze raz kostki. <laughs> Podatek. Znowu ten Pekin. Ech. Ile kosztuje ten Sydney? Tam, tam Berlin kosztował? Nie wiem. No niech będzie, że kupię tam domek. Ile Berlin? Pole dwieście koła. No spoko, dobra. Berlin, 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 Berlin. On też może zaraz wygrać przez, przez potrójny monopol. Trochę niepokojące. Rany tak blisko, no i Cypr. No już dobra, no. Hmm.
Tak, tak. I tak Berlinu teraz nie trafię. No chyba, że dam radę do podróży jakoś, ale chyba nie. No chyba, że... No fajnie by było do podróży trafić. Szansa. Podróż, podróż, podróż. Kurde, czemu? No, co chcesz? Co chcesz, żebym ci podarował? A weź sobie Pekin. O nie. Dobra, ma jeden monopol na razie. Być może. Chyba, że nie kupi. A, kupił cwaniak. Sydney już warty bez mistrzostw jeden milion. Dobra, Paryż. Ech, dosyć drogo, ale kupię, żeby tylko nie mógł. On. Tak, tak. O, przez potrójny monopol też mogę jeszcze. <laughs> Szansa? Ej, ej, ej. Żebym wy... tak myślałem. Ale i tak jak trafisz na Mediolan albo Wenecję, to i tak masz przerąbane. <laughs> Więc bez różnicy. <laughs> Dobra, co by tu? Za ile by tu kupić, kurczą? Dwa domki. Niech będą. Berlin. Jest! Tak! <laughs> Jest! Wygrana! Yeah! Powinna być wygrana. Jest! Tak, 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 tak. Super, super. I dostałem kolejną, kolejny klucz. A nawet skrzynki nie mam. Mam gorszy wynik od niego, ale i tak wygrałem. Jej! No i zarąbiście. W końcu jakaś wygrana w solówie. No to nara.